Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj bardzo szybka akcja. 10 minut, pasta z mintajem Tagliatelle. Pasta Tagliatelle. Rybka to będzie mintaj, szpinak, brokuły, czosnek, troszeczkę roszponki dam, parmezan, troszeczkę soku z cytryny, odrobina tłustej śmietany, ale kupiłem taką wegetariańską, czyli tylko z roślin, także zabieramy się do gotowania. Najpierw woda na makaron. Woda nam już się gotuje, solimy sobie i wrzucamy nasze tagliatelle. Oczywiście proszę o komentarze, o lajki i subskrypcję mojego kanału. To oczywiście pomoże nam się rozwijać. Dobra, pasta wrzucona, woda, pamiętamy, żeby była zawsze gotująca się. Patelnia. Włączamy, oliwa z oliwek. I teraz tak, będziemy dawali cebulę, czosnek, cebula. Kroimy jak chcemy. Ja piórka ją pokroję. Oj, zaraz nam tutaj woda zacznie ten. Piórka. Cebula pokrojona, czosnek. Czosnek nie kroimy ani nie wyciskamy, to znaczy nie kroimy cieniutko i nie wyciskamy też. Kroimy po prostu w takie paski grubsze, żeby on pod wpływem smażenia nam po prostu, nie, żeby nie był gorzki, tak? Ja go tak kroję w takie kawałki. On ma dać fajny, taki słodkawy posmak i ma to być dodatek do tej potrawy, nie główny, tam główny smak, który nam zabije wszystko, nie? Przez tą gorycz. Dobra, brokuły w takie kwiatuszki, nie za duże, bo to będziemy wszystko podsmażać, to będzie al dente, wszystko ma chrupać, ma być jak najzdrowsze. No, jakbyśmy to wszystko gotowali, to by było jeszcze zdrowsze, no ale... Dobra. Oliwa z oliwek już jest wystarczająco podgrzana. Wrzucamy. Rybę oczywiście na końcu będę wrzucał. Wrzucamy cebulę i czosnek. 10 minut, nie dłużej ta potrawa. Dobra, czosnek. Wszystko solimy.
Zmniejszyłem gaz pod cebulą i tym czosnkiem. Tak to wygląda. Nie chcę, żeby złapało koloru, żeby się skarmelizowało. Nie chcę czegoś takiego. Chcę po prostu, żeby ona była miękka. Wrzucam brokuły. Dobra, tyle wystarczy. A, nie, roszponkę na samym końcu dam. Dam teraz szpinak. Roszponkę będę chciał, żeby ona jednak była prawie że surowa. Dobra. I teraz nasza ryba, nie? Takie ładne filety z mintaja. Kroję je bardzo, to znaczy bardzo. No, na takie około 2-centymetrowe kawałki. Chcę, żeby ona była w jak najlepszej kondycji, to znaczy, żeby była w całości. Nie, żeby to się zrobiło po prostu pasta z tego, tylko żeby były kawałki ryby wyczuwalne w daniu, nie? Także kroimy jeszcze kawałek. Dobra. Mamy. Na patelnię wrzucamy troszeczkę masła, żeby dało nam smaku więcej. I kładziemy delikatnie naszą rybkę. To już nam się podsmażyło. Także wszystko delikatnie. Ciach. Tak, żebyśmy mogli patrzeć, jak ona, ta rybka dochodzi, nie? <laughs> Jak ryba dochodzi. Dobra. To znaczy, jak się piecze powolutku. A będzie się biała robiła. Myjemy ręce i solimy. Pięknie pachnie. Troszeczkę soku z cytryny. Dobra. Tagliatelle za chwileczkę będę wyciągał i wrzucał tutaj na naszą patelnię. I po prostu ta pasta będzie dochodziła razem z tą potrawą. Później damy troszeczkę tej śmietany, roszpunki i troszeczkę parmezanu. Za chwileczkę wracamy. Delikatnie przekładamy i widzimy, jak już staje się biała ta ryba, czyli już nam fajnie się podsmaża.
Zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmików. Już jest ponad 90, także jest w czym wybierać. Każdy znajdzie coś dla siebie. Dobra. Oczywiście prosiłbym, żebyście komentowali moje filmy. Żebym wiedział, czy to co robię, po prostu jest dobrze odbierane. Dobra. Wyciągamy nasze tagliatelle z tą wodą oczywiście. Całej jej nie od... O, troszeczkę ona sobie skapnie i kładziemy na naszą rybę. I to wszystko razem tutaj po prostu jeszcze dochodzi. Ma czas na to, żeby się dogotować. Ekstra. Teraz troszeczkę naszej śmietany wegetariańskiej. Dobra. Podkręcamy troszeczkę gaz, to znaczy... <laughs> Dobra, i czekamy. W trakcie wpadłem na pomysł, żeby dodać jeszcze troszeczkę do tego sosu rybnego. To nam wzmocni po prostu ten smak ryby, bo czuję, o, teraz czuć fajnie rybę. Ekstra, to nam się redukuje. Staramy się po prostu nie rozwalić wszystkich tych kawałków ryby. Ekstra. Makaron dochodzi. Możemy teraz, o, wrzucamy sobie roszponkę, przepraszam, żeby było jak najwięcej zielonego. To ma być w miarę zdrowa potrawa. Parmezan. I czekamy jeszcze 5 minutek i będzie gotowe. Minęło około 12 minut. Danie jest gotowe. Zabieramy się za wykładanie. O, widzicie, to nie ma być taki sos mega ciężki i po prostu tłusty, śmietanowy, lekki sos. Nie, to ma być właśnie potrawa taka fajna. Ona ma być taka lekka, ale też troszeczkę z tym sosem, nie? Także pomożemy sobie łyżką. Ryba pięknie jest w całości. Ekstra.
Ale chlapie. Tak myślałem, że jak założę taką koszulkę, to się ochlapie. Dobra. Widzicie, jakie kawałki ryby? No, trochę dużo tego wyszło. Dobra. To możemy wyrzucić. I teraz troszeczkę tego sosiku. Wygląda zabójczo i podejrzewam, że smakuje też tak. Pomysł na tego mintaja mi narodził się w sklepie dzisiaj, bo po prostu nie chciałem już mięsa i tak sobie myślałem, że teraz dużo jest właśnie, się mówi o tym, że łosoś ma dużo tam tych antybiotyków i tego wszystkiego. Dorsza nie chciałem po prostu, bo wyglądał nie za fajnie. A mintaja jadłem jako dziecko, także proszę bardzo. Oto moja propozycja na wegetariański obiad, kolację, lunch. Bardzo lekka pasta. Można zamiast tagliatelle, no bo tutaj jest gluten i nie każdy je, można dać makaron ryżowy, też będzie bardzo, bardzo smaczne. Także miłego popołudnia Wam życzę, smacznego. Zapraszam na moje kanały i do następnego. Na razie. A ja muszę tego spróbować. <laughs> Najpierw ryba. No. Gdzie jest ten czosnek? On tutaj gdzieś jest. O, tutaj jest czosnek. I o to właśnie chodzi. Jak się go przypali, będzie gorzki. A tak jest. O, mam tutaj. Pyszny.